Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na porannym przeglądzie kryptowalut. Zaczynamy. Startujemy od Bitcoina. Na Bitcoinie może nam się tworzyć odwrócona głowa z ramionami. Spróbujmy sobie ją wrysować. Tutaj lewe ramię, głowa, tutaj prawe ramię, czyli linia szyi, prawe ramię i linia szyi. I teraz tak. Dziś jeszcze możemy pociągnąć trochę w górę do tej linii trendu spadkowego. Potem może nastąpić korekta. Utworzy nam się prawe ramię. I ważne będzie, co się stanie później. Jeżeli później kurs odbije mocniej i przebije tą linię szyi, to może oznaczać odwrócenie trendu spadkowego i powrót do wzrostów. Ta głowa z ramionami może być różnie przechylona. Może być pochylona bardziej w dół. O, jakoś tak. I wtedy przebicie, już wyjście górą, przebicie tej linii trendu spadkowego będzie oznaczało zmianę. No ale to, to tylko takie sobie spekulacje, jak to może wyglądać. Jest możliwość, że coś takiego nam się tutaj utworzy. Zobaczymy. To mamy kilka ważnych linii. Ta linia trendu wzrostowego, która została przebita. Kurs może ponownie testować ją od dołu. To mamy tą linię trendu spadkowego, którą może Bitcoin przebić. No tutaj trzy dni, czyli w sumie dwa dni mocnych odbić. Wczoraj już nie było tak kolorowo, bo początek dnia zapowiadał się trochę na czerwono, ale potem kurs mocno odbił, ale na koniec dnia weszli do gry sprzedający, więc już tej mocy tak dużo nie ma do silnych wzrostów. Dziś od rana, od rana trochę w nocy przejdźmy na może godzinowy interwał czasowy.
Tak, tutaj była spora korekta i próba znowu pójścia w górę. Tak jak mówię, no jest tu szansa na zbudowanie odwróconej głowy z ramionami. Jakby się zrealizowała, to będziemy testowali prawdopodobnie A T H. No zobaczymy, to na wykresie jednodniowym to jeszcze trochę czasu, żeby ta cała figura się zbudowała, więc gdzieś dopiero weekend, albo nawet po weekendzie. Może w jakimś ekspresowym tempie nagle tutaj pójdzie mocna korekta, szybkie odbicie, no ale zobaczymy. Tu na razie widać jest próba kontynuowania wzrostów. A zobaczmy, jak to wygląda na innych giełdach. Na Bitstampie tutaj wróciliśmy powyżej linii trendu spadkowego, e, wzrostowego i też nam się rysuje podobna figura. E, giełda B T C E. No tu już troszkę gorzej. Też wyszliśmy powyżej linii trendu wzrostowego, ale gdzieś ta głowa z ramionami już, już nie bardzo wychodzi. Chińczycy, no to już praktycznie ciężko już tak na siłę można by tą figurę wrysować, ale nie bardzo jesteśmy jeszcze poniżej linii trendu wzrostowego. To akurat do Chińczyków, dla Chińczyków to idealnie przetestowanej tej linii od dołu i powrót. Także co giełda, to to wygląda trochę inaczej. A Japończycy też kurs wyszedł powyżej linii trendu wzrostowego i też figury za bardzo nie widać żadnej. Zobaczmy na Litecoinie. Litecoin też odbicie i zbliża się do tej linii trendu spadkowego w stosunku do Bitcoina. No niestety wyglądało to wszystko tak obiecująco. Trójkąt zwyżkujący. Mówiłem o nim, że szansa na przebicie, wyjście górą. No i niestety ta linia trójkąta została przebita. Może to jeszcze nie jest zaprzepaszczona szansa na wyjście górą z tego trójkąta, no ale no nie wygląda to już tak dobrze jak ze trzy dni temu. E T H. Tutaj natomiast E T H bardzo ładne wyjście górą, przebicie linii trendu spadkowego. Wczoraj duży wolumen, mocne, mocne wzrosty. Co prawda duży krok od góry. Sprzedający nie dali za wygraną, ale dziś próba kontynuowania wzrostów. A jak wygląda E T H w stosunku do Bitcoina? Tak samo. Przebicie linii trendu spadkowego.
I idziemy w górę. E T C. No to już tak kolorowo to nie wygląda. Odbicie jest słabe. E T C w stosunku do Bitcoina tu jeszcze gorzej. Spadamy. Ripple. Ripple też próbuje iść w górę, ale na razie nie ma tu jakichś większych świeczek poza tą jedną. Ripple w stosunku do Bitcoina, no niestety w dół. Dash. Dash odbija ładnie w górę. W stosunku do Bitcoina, no już tak to rewelacyjnie nie wygląda. Tutaj jak sobie zmniejszymy wykres, to popatrzymy, że do A T H na Dash w stosunku do Bitcoina mamy jeszcze bardzo dużo miejsca. Zcash. Zcash też mamy odbicie. Wczoraj nawet spore, ale duży knot od góry. No dziś próba kontynuowania. W stosunku do Bitcoina już też to tak super nie wygląda za bardzo. Monero. Też mamy odbicie w stosunku do dolara, a do Bitcoina no też bez rewelacji. Dobrze, teraz w stosunku do Bitcoina tylko mamy tak, lisk. No niestety lisk nie ma siły na większe wzrosty. N E M. N E M podobnie. Doge. Doge wczoraj duża zielona świeczka w górę. No dziś tutaj zaczynamy trochę od czerwonej. Może jeszcze to odbicie pójdzie w górę, ale też to wolumen od dłuższego czasu jest kiepski, więc może nic z tego się nie urodzi ciekawego. Golem. Golem, próba odbicia, ale też bez jakichś większych szarpnięć. Augur. Tu nic się nie dzieje specjalnie od jakiegoś czasu. Stratis. Tak, tutaj próbujemy przez cały czas odbijać i w górę. No, wygląda to dość obiecująco. Wolumen nie jest jakiś rewelacyjny, ale tutaj przedwczoraj dość spory wolumen, duża zielona świeczka. Wczoraj też, co prawda, z dużym knotem od góry, no ale jest jeszcze szansa, że jeszcze trochę pociągnie w górę. W górę. Stellar. E, tak, Stellar idealnie odbicie od linii trendu, ale tutaj w ogóle nie widać siły. Mamy tutaj zwiększony wolumen na tym odbiciu. No jeżeli teraz nie pociągnie w górę, no to będziemy testowali kolejny raz tą linię trendu wzrostowego i kiepsko to może wyglądać. Steem.
Tak, steem odbił, ale już dziś spora czerwona świeczka. Minus sześć procent. No nie za dobrze. Maid. Tak, tutaj mieliśmy odbicie idealnie od linii trendu, ale no, na wiele to odbicie nam nie dało. Dziś już, dzisiejsza świeczka już przebiła wczorajszą świeczkę. Niestety prawdopodobnie będziemy szli w dół. Next. Tak, tutaj mamy odbicie nam się rysuje. Wolumen, no też bez rewelacji jakiejś. No zobaczymy, co tu się będzie działo. Jest szansa na jakieś w górę podejście. Novacoin. Tak, tutaj kurs odbił od linii trendu, no ale nie ma siły na dalsze wzrosty. Wolumen mizeria. Namecoin. Tutaj kurs odbił od głównej linii trendu wzrostowego, ale bez jakiejś rewelacji. Nie widać siły rynku. Dzisiaj już zaczynamy na czerwono. Kiepsko to widzę. Peercoin. Tu podobnie. Też nie widać siły na razie rynku na większe wzrosty. Bytecoin. Tu podobnie jak wcześniej. Siacoin. Tak, tutaj przebiliśmy linię trendu spadkowego. I coś tu się zaczyna dziać. Odbicie poszło. E, korekta tego odbicia. Kolejny dołek wyższy od poprzedniego. Co może oznaczać, że będziemy szli w górę. Wrysujmy sobie, połączmy te dwa dołki i wrysujmy sobie linię trendu. Popatrzymy, czy ta linia trendu wytrzyma. E, teraz jakbyśmy wyrysowali kolejny wyższy szczyt, no to może tutaj coś z tego wyjść. Zobaczymy, czy tak to w ten sposób pójdzie, czy niestety ta linia zostanie przebita i będziemy kontynuowali spadki. BitShares. Tak, tutaj mam odbicie, ale na razie nie widać większej siły na wzrosty. D G B. Tutaj płasko, od kilku dni płasko. Gnosis. Gnosis odbił się od wsparcia na wcześniejszych dołkach i testuje właśnie linię trendu spadkowego. Ale na razie nie widać tutaj siły. Ale w każdej chwili mogą przyjść kupujący i tutaj zrobić ładną zieloną świeczkę w górę. No jeżeli nie i kurs nam spadnie w te rejony, to prawdopodobnie zanurkuje głębiej.
Dobra, przeszliśmy przez wszystkie waluty. Wróćmy jeszcze do Bitcoina i szybkie podsumowanie. Tak, Bitcoin, e, możliwa odwrócona głowa z ramionami e, na Bitfinexie. U Chińczyków możliwe testowanie linii trendu wzrostowego od dołu i później odbicie od tej linii. Oczywiście jest też szansa, że tutaj pójdzie bardzo mocne odbicie. Przebita zostanie ta linia trendu spadkowego i ta linia trendu wzrostowego. U Chińczyków linia trendu wzrostowego zostanie przebita od dołu. No na razie mamy, tak to wygląda, kupuj plotki, sprzedawaj fakty, czyli że wszystko ładnie się rozegra. Segwit dwa X i, i nie będzie żadnych problemów. No i na razie tak widzę, pod co grają niektórzy. Co może oznaczać, jeżeli tak te wzrosty się utrzymają do pierwszego sierpnia, że wtedy dopiero przyjdą spadki. Choć do pierwszego sierpnia mam jeszcze sporo czasu, więc tu się jeszcze może dużo wydarzyć. Jak na razie zbyt wcześnie jest na rokowanie, co się wydarzy pierwszego sierpnia albo przed. Na razie takie scenariusze, jakie tu nakreśliłem, tak to mniej więcej wygląda. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem.